Tornado to występująca w Ameryce Północnej trąba powietrzna. Powstaje, kiedy gorące i wilgotne powietrze znad Zatoki Meksykańskiej spotyka się z zimnym i suchym powietrzem znad gór skalistych. Ciepłe powietrze ruchem spiralnym unosi się do góry, tworząc prąd wstępujący, natomiast zimne opada, tworząc w centrum prąd zstępujący. Gwałtowny spadek ciśnienia jest przyczyną powstawania leja. W górnej części tornada znajduje się chmura burzowa. Zachodzą tu wyładowania atmosferyczne. Najwięcej tornad, ponad 1000 rocznie, występuje w strefie zwanej Aleją Tornad. Znajduje się ona między Teksasem a Dakotą Południową. Skutki tornada zależą od jego siły, którą określa się w skali Fujita od EF0 do EF5. Tornado o mocy EF0, czyli takie, w którym prędkość wiatru osiąga do 137 km na godzinę, może uszkodzić dach, czy połamać gałęzie drzew. Około 80% tornad występujących w USA to tornada EF0 i EF1. Najsilniejsze tornado, klasyfikowane jako EF5, o prędkości wiatru powyżej 322 km na godzinę, jest w stanie wyrwać dom z fundamentów. Wielotonowe pojazdy są przenoszone wiele kilometrów dalej. W USA od 1950 roku tylko 59 tornad było sklasyfikowanych jako EF5, ale pomimo swojej rzadkości, były one odpowiedzialne za 1300 ofiar i 14 tysięcy rannych. Średnio każdego roku w Stanach Zjednoczonych tornada wywołują zniszczenia wyceniane na 400 milionów dolarów. W 2011 roku przez stan Missouri przeszło najbardziej kosztowne tornado. 8000 budynków zostało zmiecionych z powierzchni ziemi, a poniesione straty wyceniono na 2,8 miliarda dolarów. Cyklon tropikalny jest potężnym układem niskiego ciśnienia, w którym tworzą się chmury burzowe. Cyklony tworzą się nad silnie nagrzanymi wodami oceanów, w strefie międzyzwrotnikowej. W chłodniejszym od wody powietrzu następuje kondensacja pary wodnej i tworzenie chmur burzowych. Na większych wysokościach powietrze ulega schłodzeniu i opada w dół, zamykając cykl. Powstają silne wiatry.
Siła Coriolisa, związana z ruchem obrotowym Ziemi, wprawia cały układ w ruch wirowy. Cyklon tropikalny przypomina olbrzymi wir. W jego centrum znajduje się oko cyklonu. Ma ono średnicę od 20 do 30 km. Nie występują tam opady, a wiatr jest słaby. Wokół oka cyklonu znajduje się strefa potężnych chmur kłębiastych. W strefie tej występują burze, ulewy oraz bardzo silny wiatr, osiągający prędkość do 300 km na godzinę. Cyklony tropikalne występują w różnych częściach świata, są w nich jednak różnie nazywane. Na zachodnim Atlantyku i wschodnim Pacyfiku są to huragany. Na północno-zachodnim Pacyfiku tajfuny. W rejonie Zatoki Bengalskiej, Morza Arabskiego i w południowej części Oceanu Indyjskiego cyklony. Natomiast u wybrzeży Australii Willy, Willy. Do skutków cyklonów zaliczamy miasta zrównane z ziemią, ulewy i powodzie. Siła cyklonu określana jest w pięciostopniowej skali Saffira-Simpsona.